Szokująca informacja, daj mi się skupić.
Aha, szykująco. Ślub.
Jak coś to było?
Countdown 2016. Będzie w końcu nasze odliczanie legendarne, Baobab?
No mów.
No mam nadzieję.
Jak coś to było?
A
A nie,
10, 9, 8, tak?
Myszko, jak to powiedziałeś? Danielmagical, odliczanie, nie?
No.
Odliczanie, tak.
Jest. Odliczanie! Legendarne.
Słucham.
Przecież wyciszyłeś.
Już? Już?
<laughs> Już włączam.
Poczekajcie.
Czy jesteście na to gotowi? Wy to zawsze gotowi.
Audio Jungle.
Donaty na chwilę wyciszam.
Babcią będę!
To nie legendarne odliczanie. Ewa, od kiedy nas w ogóle oglądasz?
Audio Jungle.
Oglądam was od jakichś 3 tygodni.
Mariusz będzie świecie.
Naprawdę?
Dokładnie.
Niemożliwe!
Co?
2-3 tygodnie dopiero.
A, no.
Ocio minęło 10 lat prawie. Chodź. No, nadrobimy, nadrobimy.
O, ale naprawdę, naprawdę miło jestem
To minęło.
Z nami jest Ewa.
zajebiście, zajebiście zszokowana, że mogłam was poznać na żywo.
Bardzo nam miło również.
Naprawdę. Jestem pozytywnie zaskoczona, naprawdę.
Ale przytulaski idą za nami. Tuli, tuli. Kochani!
No.
10, 9.
9, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2.
Nikola. Lecimy!
Więc oficjalnie w sobotę wprowadzam się tutaj z Nikolą do pokoju obok. Będziemy urządzać pokoik. Czekamy na telefon. Drzwi są na pokoju.
No ja myślałem, że babcią będę.
Czekamy na montaż. To poczekaj dalej, ja dopiero zacząłem!
Aha, dalej.
No, czekamy na montaż drzwi. Są drzwi. Mamy czas do soboty, żeby się wyprowadzić. Dostaliśmy wypowiedzenie. Ja poszedłem na ugodę, bo nie chcę zadymy tam robić. Chociaż troszeczkę mnie potraktowali tak nijako, bo spółdzielnia na mnie najechała, a ja bym chętniej na spółdzielnię najechał, bo kłamią.
Haha, czułam to.
Więc my się w sobotę wprowadzamy. Muszę przenieść wszystkie usługi tutaj, internet. Muszę doprowadzić, to wiecie, do jakiejś tam podstawowej normy życia to mieszkanie.
Dalej!
Mamy odróbki, musimy zacząć robić odróbki.
Dalej!
Dlatego jutro rano będzie przerwa. Odpalamy się w sobotę. O kurwa, widziałem swojego ptaka na czacie, na Kiku.
Tylko w weekendy. W weekendy.
Jo?
Co ty gadasz?
Nie, żartuję, żartuję!
Nie odpal się jutro.
No nie żartuj, że to można.
No weź, bo Mariusz czeka.
Jo?
Ja czekam.
Czeka ze ślubem naszym.
W sobotę wraca stream.
Dalej.
W sobotę wraca stream. I uwaga, w tą sobotę... Nie widzą, ja potrzebuję 2 dni, muszę internet tutaj wyłączyć, przenieść. Muszę przeprowadzić.